Cześć, witam Was serdecznie na kanale Druga Strona Papieru, z tej strony Kaśka. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym już w moim wykonaniu yy, projektem kartka sztalugowa z szufladką. Yy, tym razem jednak jest to bardzo delikatny projekt, również w tematyce ślubnej. Do jego powstania posłużyła mi bardzo delikatna kolekcja Sentimental yy, od marki Lemoncraft. Ona chyba już nie jest nigdzie dostępna, może jakieś małe bloczki, takie piętnaście na piętnaście i chyba dodatki widziałam. Ja używałam kolekcji tej dużej i właśnie dodatków i tych papierów, które są tam z drugiej strony w dodatkach. Szkatułka właśnie, tak jak widzicie, prezentuje się tak. Tutaj wieczko zdobią te baloniki i takie serduszka z papieru lustrzanego. Tak właśnie troszeczkę, żeby dodać takiego mm, koloru do tego projektu, do tych papierów. Właśnie użyłam papier lustrzany złoty. Ja go zazwyczaj kupuję w sklepie Netuno, albo właśnie na Allegro u nich, albo u nich w sklepie. Tutaj ten tył prezentuje się, użyłam właśnie ten arkusz w paseczki. A ponieważ te papiery są naprawdę bardzo delikatne, jako bazę wykorzystałam taki papier kraftowy, ale to nie jest taki zwykły papier kraftowy, tylko to jest taki papier niebarwiony, wykonany z traw. To jest taki papier właśnie, o, on ma takie wtrącenia. One może tutaj się wydają takie bardzo duże i widoczne, ale w użyciu nawet ich tak praktycznie może nie widać. On jest też dwustronny, jedna strona jest delikatnie jaśniejsza, a druga strona jest troszeczkę ciemniejsza. Z kolei papier w mniejszej gramaturze, bo ja tutaj mam dwieście pięćdziesiąt i sto dwadzieścia. On jest już, widzicie, bardzo, bardzo jest duża różnica właśnie w odcieniach. To jest ten sam papier, ten też ma takie właśnie drobinki tutaj. I te papiery nie są z drzewa, tylko są właśnie produkowane z traw. Bardzo fajna alternatywa dla, dla papieru eko. Moim zdaniem nie łamie się ta dwieście pięćdziesiąt i nie miałam z nim żadnego problemu. Jedynie tylko naprawdę wchłania bardzo, bardzo, bardzo dużo ilości kleju i trzeba porządnie tutaj posmarować, żeby no, element się po prostu przykleił. Wieczko zdobi kwiatuszek wykonany przeze mnie. To jest taka, no, podobny, chciałam uzyskać efekt jak tutaj, tylko właśnie, żeby środek był jakiś taki zdobny, żeby troszkę tego koloru tu się właśnie pojawiało. Tu mamy kokardkę, listki i takie drewienko z galerii papieru. Na taśmie właśnie, ono już jest samo przyklejnej. I tutaj mamy taki właśnie element ozdobny. W środku życzenia, kartka z kalendarza i gołąbki. Takie ażurowe, też właśnie z papieru lustrzanego. A w środku standardowo Kopertki. Trzy kopertki dla nowożeńców i wspólne. To jest papier ze sklepu Action. Takie tam są właśnie fajne bloczki. One są, mają idealną jak dla mnie gramaturę właśnie na kopertki, ponieważ nie jest to za grube, ale takie w miarę elastyczne, także gdy tutaj coś do, do środka się właśnie wkłada, to ten papier się tak fajnie można modelować i tutaj nie ma problemu. Część kopertek jeszcze muszę uzupełnić, część kopertek już jest yy, wypełniona. A tutaj w środku użyłam sobie ten arkusik, tutaj to wysypiemy. Taki właśnie arkusz w kwiatuszki, a tutaj na wieczku jest, są takie piękne właśnie róże i taka rączka, a dookoła mamy ten arkusz w takie właśnie delikatne kwiatuszki. No ta kolekcja jest naprawdę bardzo delikatna, taki jest właśnie zwykły papier kraftowy, w ogóle mi tutaj nie pasował, bo on był za ciemny. Biały z kolei to już byłoby tak zbyt, yy, zbyt komunijnie w moim odczuciu, a ten właśnie papier z traw bardzo się tutaj sprawdził. On właśnie jest taki, nie jest biały, nie jest kremowy, tylko taki jak ususzona trawa, taki w kolorze właśnie siana. O, bardzo fajna, yy, on ma też taką bardzo fajną strukturę. Yy, tak, na ten moment to chyba wszystko. Aha, jeżeli chodzi o wymiary, ponieważ yy, często właśnie dostaję takie zapytania o wymiary, to ta szkatułka, ta szufladka, ona ma dokładnie tutaj, jeżeli byśmy ją tak zmierzyli yy, po tych zewnętrznych ściankach, to ma dokładnie sześć na sześć cali. Yy, ta wsuwka jest o jedną ósmą cala szersza i yy, dłuższa. Jeżeli chodzi o wysokość, to tutaj mamy jeden i siedem ósmych cala, a ta owijka też ma tutaj o jedną ósmą cala jest więcej. Tak, ten spód i góra mamy odpowiednio o trzy czwarte cala większe. Nie, przepraszam, nie o trzy czwarte, tylko o pół, bo tutaj mamy po jednej czwartej, a kartka ma pięć i siedem ósmych na pięć i siedem ósmych cala. Tak to mniej więcej się prezentuje. Takie wymiary, dlatego że właśnie miałam bloczek trzydzieści na trzydzieści i żeby nie powodować jakichś takich właśnie yy, dużo ścinek, yy, to tak sobie dobrałam rozmiar tego, yy, tej właśnie szkatułeczki, żeby wszystko mi się tam fajnie zgrało i właśnie tych papieru, yy, tych resztek zostało jak najmniej. I właśnie z tego yy, cieńszego papieru mamy tutaj właśnie wycięte te kopertki. Nie wiem, czy on się mi... O, on wygląda sobie w ten sposób. Bardzo fajny, bardzo ładny papier, taki właśnie ekologiczny. Myślę, że tutaj super właśnie z tą kolekcją się on sprawdził. Na ten moment to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne moje filmy. Pa!